Dzień dobry, witam Was znowu z mojej kuchni, aneksu, whatever. E, słuchajcie, właśnie się biorę za nagrywanie nowego filmu i obejrzałam ostatnio film na pewnym anglojęzycznym kanale, zupełnie przez przypadek, bo nawet go nie subskrybuję. E, I chcę Wam nagrać coś podobnego, bo wydało mi się to ciekawym pomysłem. I będzie to, ile razy jeszcze powiem i, e, będzie to film z pokazaniem Wam, co mam w swojej lodówce, zamrażarce i szafkach. Czyli takie moje, powiedzmy, wegańskie must have. O, także trochę to potrwa, ale co, jedziemy. Zaczniemy sobie najpierw od lodówki, a w lodówce mam dużo różnych mlek roślinnych. Normalnie mam jeden rodzaj, ale ostatnio jakoś tak wyszło, że mam kilka, bo te kupiliśmy w Evergreen. Te dwa kupiłam wczoraj w Kauflandzie, żeby je wypróbować. No a te były na, w Lidlu na promocji po cztery złote, więc tak naprawdę wjechał cały karton. Więc tutaj, jak widzicie, jest mleko sojowe z Lidla, to bez cukru. Tutaj mamy Alpro sojowe. To jest to takie zwykłe, klasyczne, więc ono jest chyba z cukrem, z tego co pamiętam. Ale ja je bardzo lubię do kawy. Tutaj jest moje ukochane mleko do kawy ryżowo-migdałowe z Vitariza, kupione w Evergreen. Czekoladowe owsiane z Kauflanda. Waniliowe owsiane z Kauflanda, które kupiłam z zamiarem picia go z kawą, ale do kawy jest kiepskie, bo ma mało owsa w składzie, niecałe osiem procent, przez co nie chce się pienić w ogóle, jest takie bardzo rzadkie. I tutaj jest mleko, które kupił sobie ostatnio Damian, czyli ryżowe z orzechami laskowymi, smakuje jak Nutella. Zaczęłam Wam nagrywać to zupełnie, w zupełnie inny sposób, ale stwierdziłam, że jednak ten drugi będzie lepszy, więc jeszcze raz, formuła filmu powinna polegać na tym, co mam w swojej lodówce praktycznie zawsze. Więc tego się trzymamy i jedziemy. Margaryna do kanapek, oczywiście nic zdrowego, ale raz na jakiś czas nic się nie stanie. Tofu wędzone, tofu zwykłe i więcej tofu. Jak jest jakaś promka, to zawsze kupuję więcej. Pasta miso kupiona w azjatyckim sklepie. To jest akurat właśnie ta wersja wegańska, więc musicie sprawdzać, czy ona jest wegańska, bo wiem, że nie wszystkie są. Mleczko kokosowe. Zawsze staram się mieć chociaż jedną puszkę w domu. Tylko właśnie takiego z dobrym składem. Tak, tu jest chia, chia, a w środku jest tak naprawdę mielone siemię lniane, które powinno się trzymać w lodówce. Sos sojowy. Tutaj akurat mam taki grzybowy, też kupiony w azjatyckim sklepie.
E, ketchup. Ja jestem ogólnie fanką Kotlina od zawsze, ale Kotlin ma beznadziejne opakowania, więc kupuję pudliczki. Chociaż tak naprawdę najlepszy z najlepszych to jest Develey Bio, ale jest kosmicznie drogi jak na tak mały słoik, a ja jem niestety, stety sporo keczupu, więc u nas takie duże opakowanie musi być. Zawsze staram się mieć też jogurty w lodówce i to są moje ulubione z Kauflanda. Zwykły sojowy i sojowy waniliowy. I coś, co też zawsze staram się mieć w lodówce, to jest jakiś dżem. Staram się mieć domowe dżemy, najchętniej sama robię. Ten akurat dostałam od naszych cudownych znajomych. Jest jabłkowo-malinowy i jest przepyszny, więc pewnie naleśniki zjadą, wjadą jeszcze w tym tygodniu. W lodówce staram się mieć też zawsze jakieś warzywa czy owoce. Tutaj akurat mam pieczarki i cytryny, bo to mi jest potrzebne w tym tygodniu. Część warzyw też trzymam oczywiście na zewnątrz, więc to Wam zaraz pokażę. Czas na część zamrażarkową. Ja w zamrażarce ostatnio staram się mieć tylko to, co jest mi potrzebne lub kiedy naprawdę coś znajdę na dobrej promocji. I tak z takich rzeczy brokuły, szpinak, brakuje tu jeszcze kalafiora i to są zawsze takie trzy rzeczy, które muszę mieć w zamrażarce, bo używam ich po prostu najczęściej. Tutaj jak widzicie mam zamrożone śliwki. To akurat są śliwki po prostu kupione świeże, umyte, przekrojone i zamrożone. Zawsze do jakiejś mm, owsianki, do dżemu czy do ciasta. Zawsze staram się mieć jakieś owoce. Tutaj jak widzicie mam ciecierzycę, która została namoczona, ugotowana i zamrożona. To jest świetny patent, bo tak naprawdę kiedy jej potrzebujecie, to można jej użyć. I oczywiście zioła. Ja mam tutaj akurat siekaną natkę pietruszki i już ostatki koperku. Ja nie umiem żyć bez koperku, więc koperek musi być, muszę właśnie uzupełnić zapas. Słuchajcie, jednak nie jestem w stanie tego aż tak dobrze podzielić na kategorie, więc tak naprawdę chyba polecimy półkami. E, kolejny must have, granulat sojowy do mielonych, do spaghetti, do lasagne. Nie wiem do czego jeszcze, ale to jest w ogóle mega tanie i mega uniwersalne. Tak samo jak kotlety sojowe, które jak widzicie można kupić w Auchan na wagę. Tu akurat mam już resztkę. Przecier pomidorowy. Nie, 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 nie da się bez tego żyć. Ja nie potrafię. Tu akurat mam puszkę groszku, którego normalnie nie lubię, ale są tylko dwa przepisy, które powodują, że jem, jem ten groszek i właśnie w tym tygodniu będzie jeden z nich. Oczywiście olej rzepakowy. Nienawidzę słone-, słonecznikowego, więc u nas tylko rzepakowy. Ocet jabłkowy, koniecznie, nie ma innej opcji. Damian mnie ostatnio namówił na oliwę z oliwek, więc jest oliwa z oliwek jeszcze. Tutaj mamy olej kokosowy, to już taką troszkę resztkę, ja rzadko go używam, ale Damian częściej ode mnie.
Cukier puder, którego nie używam za często i za dużo, ale jednak czasami się przydaje, więc jest. Kolejna część to makaronowo-kaszowo-ryżowe rzeczy. Jak widzicie, my makaronów mamy sporo, bo jemy dużo makaronu. Staram się kupować taki z pszenicy durum, jeśli już, bo dużo bardziej mi smakuje. Świderki, piperigate, cokolwiek to znaczy, rurki i muszelki oraz makaron ryżowy. Ja go kupuję właśnie w azjatyckim sklepie. Do tego mamy ryż biały, który jem dosyć rzadko, bo ja nie jestem jakąś ogromną fanką ryżu. Ale też kupuję czasami brązowy, jak akurat jest mi potrzebny w danym tygodniu. Tutaj mamy bardzo dużo kaszy owsianej. Tu jest kasza jęczmienna, resztka gryczanej prażonej i resztka kaszy manny. Kolejna część suchych rzeczy, kakao, które mi się kończy, płatki owsiane, tylko górskie, bułka tarta, czerwona soczewica. Tak naprawdę już ostatnio wszystkich suchych strączków się pobyła, pozbyłam. Stwierdziłam, że będę kupować po prostu wtedy, kiedy będzie mi potrzebny. A, i tutaj mam jeszcze makaron do rosołu. Kolejna część to mąki. Tutaj mamy mąkę owsianą, mąkę do pizzy chrupiącej, grano duro, semola, rimacinata. Rimacinata? Nie, nie oceniajcie. Mąka z ciecierzycy i oczywiście mam jeszcze zwykłą mąkę pszenną w szufladzie. I niemalże ostatnia, ale tak naprawdę największa grupa to różnego rodzaju przyprawy. I tak naprawdę zaczniemy chyba od tego mojego magicznego stojaczka, który dostałam właśnie od znajomych. I tutaj jak widzicie jest, jest tak czosnek, cynamon, imbir i tu na dole jest kurkuma. Potem mamy przyprawę do mielonych, ziele angielskie, zioła tajskie i przyprawę curry, której ogólnie nie znoszę. Pieprz czarny, słodka papryka, zioła prowansalskie i lubczyk. Już widzę, że mam nie w tej kolejności, co być powinno. Tutaj mamy koperek, natkę pietruszki, kumin, yy, nie mylić z kminkiem i pieprz ziołowy. No i to jest tyle. Yy, tutaj mamy tak naprawdę taki pojemniczek. Po kolei polecimy. Tymianek, przyprawa do ziemniaków. Ja ogólnie pieczone ziemniaki lubię najbardziej zwykłe, z solą, ale Damian lubi dodawać tej przyprawy. Przyprawa do ryb, do tofu ryby bardzo się przydaje. Przyprawa do rosołu, w sumie kupiona trochę z ciekawości. Majeranek do barszczów niezastąpiony. Papryka ostra, której używam bardzo rzadko. Liście laurowe muszą być. Tutaj mamy zapas czarnego pieprzu, oregano, przyprawę do kaszy gryczanej, całkiem fajna, muszę przyznać. Przyprawa do gulaszu, Gałka muszkatołowa, która jest moim sekretnym składnikiem sosów szpinakowych, tak naprawdę. Tutaj mamy zapas pieprzu ziołowego, kardamon mielony i goździki, których chyba, nie wiem, może trzy razy użyłam.
Z takich
Takich właśnie stricte przyprawowych rzeczy oczywiście płatki drożdżowe, niezastąpione. Tutaj mam jeszcze wyciągnięte tahini, już totalna resztka. Potem po kolei masło orzechowe, ja kupuję tylko takie sto procent orzechów, innego to w ogóle nie ma sensu. E, glony nori i ja mam akurat takie w takich małych kawałeczkach, jak widzicie, kupione w Evergreenie. E, właśnie będę robiła tofu rybę w tym tygodniu, więc na pewno się przydadzą. Muszą być pomidory w puszce, e, najlepiej całe, podobno tak słyszałam. E, I jeszcze z takich powiedzmy ala przyprawowych rzeczy soda oczyszczona, która starcza na wieki i jest do wszystkiego.
Chyba
Ostatnie trzy takie powiedzmy przyprawowe rzeczy. Proszek do pieczenia, no do ciast. E, tutaj jest czarna różowa sól, czyli Kala Namak, która ma jajeczny aromat. I tutaj jest papryka wędzona, która daje boczkiem.
Tutaj jak widzicie w jednej szafce mamy taki schowek i tutaj zawsze leży coś słodkiego na gorszą godzinę. Czosnek, no polska kuchnia bez czosnku to chyba w ogóle nie ma prawa istnieć. I cały ten worek to jest cebula. Także to jest taka mini szafeczka.
No i słuchajcie, tak naprawdę to jest na tyle. E, oczywiście staram się mieć jeszcze e, świeże warzywa, takie jak pomidory, które mogą być do kanapki czy do obiadu. E, hoduję też swój szczypiorek, więc szczypiorek też zawsze staram się mieć. E, I oczywiście pieczywo. E, staram się wybierać takie naprawdę dobrej jakości z piekarni niż z supermarketu. E, a oprócz tego wiadomo, kawa, herbata, takie rzeczy, no ale to już jest tak oczywiste, że chyba nie muszę Wam tego pokazywać. I co? I to by było na tyle. Słuchajcie, jeżeli Wam się film podobał, to dawajcie łapki w górę. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, to piszcie, na wszystko będę odpisywać. Zapraszam Was na mojego Instagrama, na którym jestem tak naprawdę dużo częściej niż na YouTubie. I do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!